Nieszczęśliwa miłość mogła być przyczyną samopodpalenia 6 grudnia przy ulicy Gałczyńskiego w Olsztynie. 44-letni mężczyzna polał się łatwopalnym płynem, a następnie podpalił. Pomimo interwencji osób postronnych nie udało się go uratować.
Na miejsce skierowany został policyjny patrol. Policjanci, którzy dojechali na miejsce zdarzenia jako pierwsi, natychmiast przystąpili do ratowania płonącego mężczyzny. Po chwili na miejsce dojechała również załoga karetki pogotowia.
Na miejsce zdarzenia wyruszyli również olsztyńscy strażacy. Do strażaków informacja o płonącym mężczyźnie dotarła kilka minut po godzinie 11. Mężczyzna miał znajdować się na schodach jednego z lokali gastronomicznych.
Po przybyciu na miejsce zdarzenia naszych zastępów stwierdziliśmy i potwierdziliśmy, że faktycznie takie zdarzenie miało miejsce. Pożarem objęty był mężczyzna w całości. Przed naszym przybyciem próbę gaszenia mężczyzny podjęli policjanci. Nasze działania skupiły się na dogaszeniu rzeczy, które leżały dookoła tego mężczyzny, sprawdzeniu czynności życiowych. W pierwszej fazie ustaliliśmy, że mężczyzna ten posiada jeszcze oddech. Następnie przekazaliśmy go dla przybyłego na miejsce zespołu ratownictwa medycznego, który kontynuował dalsze czynności.
Według świadków podpalenia mężczyzna zachowywał się nerwowo i zapowiadał, że skrzywdzi samego siebie lub kogoś innego.
Z nim się widziałem, on już wcześniej mówił, już parę dni wcześniej mówił, że mówi albo kogo spali, albo sam się podpali, nie? I to było nie tutaj, tylko Państwu pokażę, gdzie to było dokładnie, w którym miejscu. To było tutaj, przy Samsungu. O, zresztą są nawet, znicze nawet są. Jeden jeszcze pali się. To było w tym miejscu. Szedłem, mijałem go. Cześć Rafał, bo to znajomy był, nie? No dużo młodszy, bo od dziecka go znałem, nie? No ale no niestety był jaki był, no. Był jaki był. Nieważne. No i on siedział tutaj normalnie tego. Znaczy normalnie, może nie normalnie, znaczy siedział, bo siedział, ale wie pani jak to jest po no tego, no i tego, i tamtego, no i wiem o co chodzi. I tutaj siedział. Poszedłem sobie na 15 minut do kolegi. Zaszedłem do kolegi na 15 minut. Wracam, patrzę, pochodnia tutaj. No dosłownie pochodnia. Ale też tutaj był cały szef był, nie? Zamiast wziąć go przykryć, to on go wodą polał. A on półtora benzyny litra wylał benzyny. Wziął na siebie, wylał. A ten zamiast tego to wodą go polał, to jeszcze gorzej płomień się zrobił. Jeszcze gorszy płomień się zrobił, zamiast go zakryć czymś, byle czym, no byle co. No sprzedawca, kurde, żeby kurtkę by żałował jakąśkolwiek, żeby zadusić ten ogień. Nic kompletnie, nic, tylko wodą go oblał, a to jeszcze gorzej wyszło.
I wszystko, no już policja później przyjechała tego, tu już zakryli wszystko ten i... No niestety, no obejrzałem tylko jego plecy jeszcze zdążyłem obejrzeć. No to miał zwęglone, dosłownie zwęglone plecy miał. No ale zmarł tutaj, no niestety zmarł. 40 miał 2 albo 3 lata, nie pamiętam już. Jakoś tak, 2 albo 3, w tym wieku w każdym razie był.
Jak pan myśli, co mogło być przyczyną tego czynu?
Albo załamał się, znaczy tak, bo z mamą dobrze żył. Tak, nie układało mu się z ojcem, z mamą dobrze żył, ale i dziewczyna, też i dziewczyna, bo opowiada mi o dziewczynie jakiejś, zakochał się tego, zakochał się ten, no i wiadomo, narkotyki. To była przyczyna. To właśnie to było przyczyną. Niepotrzebnie on to taki dobry chłopak był, taki, on zawsze grzecznie pracował, przecież dobry chłopak był. Pracował, wszystko, no, naprawdę był fajny chłopak. Przecież od dzieciństwa go znałem, od urodzenia go znałem. Naprawdę był dobry chłopak i tu pracował. Znaczy stąd wyjeżdżał, jeździł tam w Olsztynie po tego, tam doły kopali tego, to on jeździł, póki do Holandii nie pojechał. Do Holandii pojechał. Z takiego zrobił się taki. Po roku czasu. Z takiego zrobił się taki. A wie pani w Holandii jak jest. <laughs> Wszędzie jest zajście do wszystkiego. O, naprawdę.
Wpadł w uzależnienie jakieś?
Narkotyki.
Policjanci oraz prokuratura wyjaśniają przyczyny i okoliczności tego tragicznego w skutkach zdarzenia.